Tak, mój komputer wyglądał jeszcze jakiś czas temu. Całkiem sporo RGB, z pozoru najwięcej, ile tylko się da. Bo mam tu podświetlane wentylatory, a do tego ich maksymalną ilość, kartę graficzną z RGB, ale czy da się bardziej podświetlić tego kompa? Przekonajmy się razem. Być może wiesz, a może nie, że moja karta graficzna to RTX 3090. A jeśli wiesz cokolwiek o Nvidii, to to, że zrobią oni wszystko, aby ich topowe modele były nawet minimalnie szybsze jakimkolwiek kosztem. Jednym z efektów ubocznych tego działania jest to, że hotspot na takiej karcie graficznej przekracza 107 stopni Celsjusza, a jej wydajność w takich sytuacjach leci konkretnie w dół. Dlaczego tak się dzieje? Prawdopodobnie przez thermal pady, a ich wymiana raczej pomoże. Postawiłem na GP Extreme od Gelid Solutions przez ich konsystencję, strukturę i specyfikację. Zobaczymy, jak dobrze poradzą sobie z tym zadaniem. Karty graficznej nie rozwaliłem. Cały proces był relatywnie prosty, no poza tym, że trochę dużo śrubek. A jak z efektami, bo to w końcu najważniejsze? Temperatury spadły ze 107 stopni na hotspocie i 110 na pamięciach do 85 na hotspocie i około 90 na pamięciach. To szalenie dobre efekty. Jeśli zastanawiasz się, czy twoja karta graficzna też ma taki problem, możesz pobrać narzędzie HWiNFO do monitorowania temperatur. W porównaniu z innymi thermalpadami konkurencji wypadają one świetnie. Nie tylko pod względem temperatur, ale też ceny, bo w końcu cena jest jednym z najważniejszych czynników w tym, czy coś kupimy, czy też nie. Są one około 2 razy tańsze niż pady Thermal Grizzly, a sprawdzają się lepiej, przynajmniej w moim przypadku na pamięciach karty graficznej. Co prawda są one trochę trudniejsze w aplikacji przez ich delikatność, ale jak już się je położy na miejscu, to w końcu tam leżą i nikt ich nie rusza, więc ten argument może zniknąć. Dobra, dobra, było już pożyteczne, a teraz czas na przyjemne. RGB. Gdzie jeszcze mogłem dołożyć podświetlenie? Przecież to już jest choinka. Uwaga, uwaga! Kable zasilające wewnątrz komputera, a dokładniej podświetlane adresowalnymi diodami ARGB, przedłużenia przewodów takich jak zasilanie procesora, karty graficznej i 24-pinowego wtyku płyty głównej Astra od firmy Gelid Solutions. Mają one przeplatane światłowody przez ich całą długość, dwustronne podświetlenie RGB, co oznacza, że światło idzie od początku i końca przewodu jednocześnie, aby uzyskać lepszy efekt. Do tego każdy z faktycznych przewodników ma swój oddzielny, materiałowy oplot, a ich grubość to standardowe 18 AWG. Czas na efekty świetlne. Jest to w 100% zależne od waszej płyty głównej. Ja mam płytę MSI-a, więc pokażę wam, jak wyglądają efekty oferowane przez tą płytę na tych właśnie przewodach. Powyłączam niektóre pozostałe światełka, aby było łatwiej się skupić.
A jak mój komputer po tych wszystkich upgrade'ach sprawdza się w najbardziej wymagającej grze, jaką jest Minecraft? Będziemy mogli przy okazji zweryfikować temperatury w prawdziwym, gamingowym zastosowaniu, a nie sztucznych benchmarkach. Tu karta graficzna powinna mieć troszeczkę łatwiej. Przypomnę, że moja specyfikacja komputera to karta graficzna RTX 3090, w którym dzisiaj wymienialiśmy pady, aby obniżyć temperatury, procesor i9 12900K, RAM Corsair Vengeance Pro SL 2x32 GB, czyli łącznie 64 GB, ustawiony na 4000 MHz. Tak, upgrade RAMu miał miejsce w międzyczasie, w trakcie nagrywania tego filmu nawet, więc nie, niczego nie ominąłeś. Reszta, która tutaj siedzi, nie ma większego wpływu na wydajność, więc ją pominę. Dobra, wskakuję do Minecrafta, sprawdzić FPS-y. Tak wyglądają one na wersji 1.8.9, na której gram najczęściej. Szaleństwo! Co mam zrobić z tyloma klatkami? Przecież ja mam tu tysiące FPS-ów. Jakbyście chcieli pożyczyć kilka FPS-ów, oczywiście za łapkę w górę, to napiszcie w komentarzu. Tak wygląda to na wersji 1.12.2, która jest również bardzo, bardzo popularna. Najprawdopodobniej dlatego, bo zmiany w wersji 1.13 niektórym się nie spodobały i dlatego te osoby pozostały na wersji 1.12.2. Tak czy inaczej, śmiga cudownie. A takie FPS-y mam na najnowszej wersji Minecrafta na ten moment, 1.20.2. Od wyjścia tej wersji z jakiegoś powodu bardzo ją polubiłem. Bardziej niż poprzednie wersje, nawet 1.20, 1.19. A fantastyczna wydajność, jaką na niej mam, jedynie pomaga mi świetnie się bawić. Leć obejrzyj kolejny film. Miłego oglądania.